Dziękuję za te wszystkie głosy i ja sobie jeszcze pozwolę wygłosić komentarz zawierający wątki, które chciałbym poprosić o odniesienie się do nich. Znaczy, po pierwsze, tylko jeszcze chciałem się odnieść do tego głosowania SPD za kredytami wojennymi, ponieważ w książce, która została wydana przez wydawnictwo Scholar we współpracy z Fundacją Eberta profesora Franza Waltera, tam jest taka uwaga, że to głosowanie było dlatego, ponieważ w tamtym okresie kierownictwo SPD było zdominowane przez prominentnych przedstawicieli związków zawodowych, a związki zawodowe widziały w swoim interesie wybuch wojny, ponieważ uważały, że wtedy zmniejszy się bezrobocie. I to jakby potwierdza to pierwsze zdanie, które wypowiedziała doktor Anna Materska-Sosnowska, że partie polityczne są dynamiczne i się zmieniają. I to jakby pokazuje, jak różne sytuacyjne, na przykład struktura władz partii spowodowała właśnie takie, a nie inne głosowanie.
Ale mogę w tej kwestii dodać, żeby to dokładniej wyjaśnić, bo ten zarzut pod adresem kierownictwa ówczesnego SPD zostało skorumpowane, jest głęboko niesłuszny. Nastroje, nacisk mas, to już było po takim potężnym walcu formowania narodu, po Kulturkampfie. Był nastrój społeczeństwa niemieckiego był taki wojenny. I francuscy socjaliści też poparli kredyty wojenne.
Drugie biuro ich kontrolowało i dlatego poparli.
Tak, więc to tak przyczynek do problemów.
No. Rok przed wybuchem wojny na konferencji w Szwajcarii ustalono hasło wojna wojną. Wszystkie socjaldemokracje europejskie.
Jasne.
Bez podziału na lewicę i prawicę socjaldemokracji.
Tak.
I potem po roku nagle się okazało, że to hasło jest...
Ale od tego wtrętu chciałem dojść do tego punktu dotyczącego członków partii. Tutaj postawić taką tezę czy pytanie do Państwa. A propos akta też, czy nie jest tak, że to, że partie polityczne, zwłaszcza w Polsce, ale także w Europie Zachodniej, często nie nadążają z różnymi postulatami, czy nie dostrzega, są reaktywne wobec problemów społecznych, które się pojawiają właśnie w protestach ulicznych, czy takich jak akta, czy to nie wynika także ze struktury członkowskiej, że po prostu struktura członkowska nie oddaje, nie jest zbliżona do struktury społeczeństwa jako takiego. Znaczy jest pytanie, czy członkowie partii, a zwłaszcza w Polsce, gdzie ten stan członkowski jest tak mało liczebny, czy członkowie partii, a są to partie kadrowe, czy oni czy oni są zakorzenieni w społeczeństwie, tak? To znaczy na ile te problemy ogólnospołeczne mają odbicie w bazie członkowskiej, skoro ona jest tak mało liczna. Być może po prostu duża część członków polskich partii politycznych nie dostrzega tych problemów, bo one ich po prostu nie dotyczą. Stąd ich ta reaktywność. To jest moje pierwsze pytanie. I druga kwestia jest związana z z otoczeniem zewnętrznym, który wpływa na deficyt demokracji wewnętrznej oraz na silną pozycję lidera. Mam tutaj na myśli mediatyzację polityki, czyli pewne otoczenie medialne, które z jednej strony powoduje personalizację polityki, czyli skupienie się na osobie i przymiotach osobistych, tak, że nie głosujemy na polityka tej partii, ponieważ ta partia reprezentuje dany interes, tylko głosujemy na tego polityka, bo on jest moralny, reprezentuje wysokie standardy moralne, jest przystojny i dobrze przemawia.
Wysoki, wysoki.
I czy to właśnie nie powoduje tej deformacji, tak? Czyli tego wodzostwa. I druga rzecz jest związana z tą demokracją wewnątrzpartyjną. Otóż jest pytanie, czy w obecnym porządku medialnym na przykład byłaby taka możliwa debata wewnątrzpartyjna jak w SPD 100 lat temu, czy 120 lat temu. Znaczy, jeżeli dziś każda różnica zdań pomiędzy gronem liderów danej partii jest interpretowana przez media od razu jako konflikt, który tą partię może zgładzić. Znaczy nie wiem, czy takie debaty wewnątrzpartyjne, jak nie wiem, Róża Luksemburg toczyła, czy tam Karol Kautsky, czy one dzisiaj byłyby możliwe w ogóle? Że to po prostu zabiłoby tę partię w dobie właśnie takiej mediatyzacji.
Bo to było tak w PZPR po 80 roku. Grupa Zdanie, prawda, była skrzydłem, które...
Że ta mediatyzacja i z tym się wiąże już ostatnia rzecz, którą chciałem poruszyć, ponieważ różne partie szukają teraz różnych prób wyjścia, tak? I na przykład zwiększania tej demokracji wewnętrznej i jedną z takich europejskich trendów są prawybory wewnątrzpartyjne. Między innymi we Włoszech to wygląda w ten sposób, że w tych prawyborach nie biorą udziału tylko członkowie, na przykład Partii Demokratycznej, tylko osoby, które zapłacą 1 euro czy 2 euro, zapisują się jako sympatycy i też biorą udział w tym głosowaniu. I w Polsce mieliśmy z tym też do czynienia i w Platformie Obywatelskiej, i w SLD, i wcześniej w SDPL-u. Tylko moim zdaniem w tym tkwi wielka pułapka, ponieważ wydaje mi się, że o wiele bardziej demokratyczne wbrew pozorom były wybory na kongresach partyjnych, gdzie decydowali delegaci, ponieważ wtedy szanse między kandydatami były równe, ponieważ w prawyborach ogólnopartyjnych albo z udziałem sympatyków szansę zwycięstwa ma tylko ten kandydat, który jest znany z telewizji. Znaczy ten polityk, który już jest w gronie przywódczym, którego znają wszyscy członkowie partii, którego znają wszyscy wyborcy tej partii. I no jeżeli tutaj mamy przedstawicielkę partii politycznej i ona by chciała wystartować w najbliższych wyborach na przewodniczącego, przewodniczącą, to z obecnym przewodniczącym SLD najprawdopodobniej nie miałaby szans, ponieważ jest osobą nieznaną. Większa szansa jest przekonanie większa szansa jest przekonania 100 delegatów na kongresie niż przekonanie 30 tysięcy ludzi
Ale niech próbuje.
Bo tutaj nawet szanse by były nierówne, ponieważ ten lider nie tylko, że jest znany z telewizji, to ma jeszcze narzędzia wynikające z tego, że jest liderem, żeby dotrzeć do 30 tysięcy członków partii. I to tyle takich uwag i bardzo proszę o podsumowanie.